Na kamiennogórskich i lubawskich kortach tenisowych odbyły się zawody w tenisie ziemnym o Puchar Banku Spółdzielczego. W turnieju wystartowali zawodnicy Dolnego Śląska oraz Opolszczyzny. Turniej można zaliczyć do udanych imprez sportowych zorganizowanych przez pracowników Banku Spółdzielczego oraz Kamiennogórski Tenisowy Klub Sportowy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym turnieju tenisa ziemnego zorganizowanym przez Kamiennogórski Klub Tenisowy. Także no, frekwencja dopisała. Mamy graczy naprawdę tutaj z całego Dolnego Śląska w trzech kategoriach. Myślę, że no, rywalizacja sportowa będzie stała na wysokim poziomie, tak jak i w tamtym roku. Ze swojej strony chciałbym jeszcze podziękować Bankowi Spółdzielczemu w Kamiennej Górze jako głównemu sponsorowi za ufundowanie cennych nagród. Bartek Bąk-Dzierżyński, jestem pracownikiem Banku Spółdzielczego, jak również gram tutaj w tutejszym klubie. Organizujemy turniej tenisa ziemnego. Sponsorem generalnym jest Bank Spółdzielczy w Kamiennej Górze. Jest to duże wydarzenie, skupia w granicach trzydziestu do czterdziestu zawodników, jeszcze mamy listy otwarte. Można powiedzieć z całego Dolnego Śląska. Mamy zawodników z Wałbrzycha, ze Świdnicy, z Opola, Kamienna Góra, Lubawka, Krzeszów, także ze wszystkich tutaj okolic. Są nasi zawodnicy, którzy grają w naszym klubie, jak również zawodnicy przyjezdni. Bardzo dobrzy gracze, bo mamy trzy kategorie. Jest kategoria Open, gdzie grają tacy amatorzy. Kategoria Open Pro, gdzie są to byli już zawodnicy tacy profesjonalni, trenerzy. Jest ich ośmiu, grają w dwóch grupach. I kategoria dla takich no, juniorów starszych, plus pięćdziesiąt, jest ich sześciu, też grają w osobnej grupie. Losowanie, w jakich grupach grają? Grają w systemie każdy z każdym w grupie. Zaczęliśmy turniej już wczoraj w piątek, gdyż mamy tak wielu uczestników. Grała grupa Open, ta teoretycznie najsłabsza. Rozegranych już było dwanaście meczy. Dzisiaj zaczęliśmy od ósmej trzydzieści, grają również już Open. Za chwilę będą grali ci najlepsi w Open Pro. I później plus pięćdziesiąt już, jak w miarę dostępności kortów. Po e, pierwszych dwóch z każdej grupy wychodzi i gramy wówczas półfinały. Później jest mecz o trzecie miejsce, finał. Planujemy tą imprezę zakończyć, jeżeli się uda, przy takiej pogodzie dzisiaj. Natomiast jeżeli byłyby jakieś problemy, no to będziemy dokończać to jutro w niedzielę. Mamy żele do rąk, mamy płyny. Również każdemu zawodnikowi została zmierzona temperatura. Oczywiście wszyscy no tutaj zmieścili się, nie było żadnych jakichś stanów podgorączkowych, także wszystkie tutaj wymogi sanitarne są spełnione.
To czego by Wam życzyć?
No, życzyć najlepiej nam pogody, żeby się dzisiaj utrzymała taka, jak jest teraz, bo to jest najlepsza do gry. No i żeby nie było żadnych kontuzji, żeby sobie po prostu zawodnicy pograli. Świetna zabawa, fajne nagrody. No, należy tutaj wspomnieć, że no, w tym roku naprawdę udaliśmy się do Banku Spółdzielczego w Kamiennej Górze. Ja tutaj ze swojej strony chciałbym podziękować całemu zarządowi, a w szczególności prezesowi panu Edwardowi Buczkowi. Bank to bez problemu naprawdę zgodził się na taką imprezę. Zresztą tu większość z nas ma rachunki w tym banku. To jest nasz bank lokalny, który wszyscy świetnie znamy. Zawsze na takie imprezy sportowe, kulturalne nigdy nie odmawiał nikomu. No, należy również podkreślić to, że no, w tym roku bank został nagrodzony taką nagrodą, był laureatem wśród banków spółdzielczych w kategorii za rzetelność, fachowość, za zarządzanie, za ofertę produktową. Także tutaj z tego miejsca chcielibyśmy również my jako Kamiennogórski Klub Tenisowy podziękować serdecznie Bankowi Spółdzielczemu w Kamiennej Górze.
Ten dzisiejszy dzień tutaj w Kamiennej Górze to przypadkowy?
Nieprzypadkowy. W zeszłym roku już tutaj byłam pierwszy raz na tym turnieju, a wszystko się wzięło dlatego, że Michał, który gra tutaj za nami, jest z Opola i grał mnie jako zawodnik, bo normalnie na co dzień jestem trenerem tenisa i, i zaprosił mnie tutaj, żebym wpadła. I tak to się zaczęło. W tym roku w czerwcu Kamienna Góra była u nas na meczu międzymiastowym, był mecz Pruszków kontra Kamienna Góra. No i teraz ja przyjechałam na turniej tutaj.